Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam Siemensa S L pięćdziesiąt pięć. To jest taki mały, śmieszny, e, zabawny telefonik. E, troszkę bardzo zbliżony jak te telefoniki odpustowe. E, I zobaczmy tutaj na przedniej ściance naszego, e, telefonu. Tu mamy otwo-, oczywiście otwory na nasz głośniczek od rozmów, napis modelu S L pięćdziesiąt pięć, klawisze funkcyjne i klawisze numeryczne. E, na bocznej ściance widzimy tutaj port naszej podczerwieni, naszej irdy. E, tutaj na tylnej ścianie widzimy napis marki Siemens, jakieś takie odblaskowe, tutaj nalepka odblaskowa, e, otwory na naszą smycz. Następnie na drugiej bocznej ściance widzimy klawisz skrótowy i klawisz tutaj ściszenia, pogłaszania. E, I tutaj port ładowania, e, tego telefonu tutaj standardowy, e, dla tych pierwszych Siemensów i taki mini otwór, jest to otwór na nasz mikrofon. E, I teraz sobie tutaj podwadzimy i wyciągniemy naszą klapkę. Tutaj pod klapką widzimy naszą baterię. E, tu jest połączone, oczywiście możemy to wyciągnąć. E, jeśli chcemy baterię sobie wymienić na inną. Bateryjka w tym przypadku dość ciężko tutaj złapać ostrość, e, i nazwę tej baterii. No tak to wygląda, e, jeśli chodzi o baterię tego telefonu. E, I tutaj jeszcze widzę, widzimy nalepkę e-mail i tu marka, e, naszego telefonu, model S L pięćdziesiąt pięć, telefon został wyprodukowany w Niemczech. E, I tutaj e-mail naszego telefonu i inne podstawowe tutaj opcje naszego, e, softu. E, I teraz sobie telefonik uruchomimy, e, i zobaczymy jego tutaj podstawowe funkcje. Tutaj dość ciężko się operuje tym telefonem, dlatego że ma tutaj bardzo blisko wszystkie klawisze i można przez przypadek po prostu, y, anulować tam daną operację. Y, oczywiście dla osoby, która ma takie mniejsze paluszki, to będzie dość łatwiej. E, I tutaj przejdziemy sobie do menu i na samej górze mamy, zaczynamy sobie, książka adresowa, następnie historia naszych połączeń, rozrywka, czyli nasz internet. E, oczywiście z tego telefonu będzie nam bardzo ciężko skorzystać z internetu, chyba że dogramy sobie odpowiednią, e, tutaj operę, ale i tak to się za bardzo nie kalkuluje, bo to jest bardzo męczące. E, tu mamy organizator. My sobie wejdziemy w organizator, oczywiście internet, podświetlenie tutaj Ukryj I D, G P R S, I R D A, a jak widzicie I R D jest, gierki, tutaj, aha, tu są ustawienia naszych skrótów, kalendarz, budzik, utwórz nowy S M S, gry, nieodebrane połączenia, odebrane. No jak widzicie, ja wybieram inne funkcje, a tu się wybiera całkiem co innego, dlatego że przez przypadek właśnie yy, zahaczam na inne klawisze, które bym nie chciał właśnie włączyć. To my sobie wejdziemy w nasze gierki e, i zobaczmy, tutaj mamy jedną, drugą, trzecią, czwartą, piątą, aż pięć gry, gier w tym telefonie. No chyba że ktoś po prostu je dograł sam od siebie. My sobie poczekamy i zobaczymy, jak to wszystko wygląda w tym telefonie, jeśli chodzi o gry. Tutaj nam dość długi okres czasu ładuje tę gierkę. Coś tu za bardzo nie chce funkcjonować w tej gierce. Ale to widzimy, jest tenis. Chyba nam się telefon zaciął. Nie wytrzymał tego stresu. I jeszcze sobie raz spróbujemy do, do naszej gier wejść. Wybierzemy sobie inną gierkę. No tu oczywiście jest dość wszystko oporowo, dlatego że nasz soft po prostu nie był aktualizowany, no i też nie był dogrywany od wielu, wielu lat w tym telefonie, więc nie ma co się dziwić tak naprawdę. No i niestety nie zobaczymy sobie naszych gierek, dlatego że po prostu nam nie chcą działać te gierki, ale widzimy, są takie gierki jak tutaj tenis, golf i tu widzicie resztę gierek. My sobie z tego wyjdziemy, bo coś nie, nie chce za bardzo nam działać. Następnie wiadomości w tym telefonie.
Nowa wiadomość. E, I jeśli chodzi o pisanie na telefonie, jest naprawdę nie za fajne, bo klawisze są bardzo małe. E, I tutaj e, w tym przypadku jest T dziewięć. E, I tutaj widzimy profile, dodatki, e, SIM Extra, budzik, kalkulator, przelicznik walut, stoper, minutnik, aparat fotograficzny, e, komendy głosowe, zdalna synchronizacja. E, My sobie wejdziemy w nasz aparacik fotograficzny, którego nie ma, e, dlatego że jest specjalny aparacik, którego możemy sobie tutaj włożyć. E, No i możemy po prostu robić z niego zdjęcia. Oczywiście no nie polecam, bo aparat i tak będzie, będzie słabej jakości, nie ma sensu, ale dla kolekcjonera to jest naprawdę fajna gratka mieć taki aparat zewnętrzny. I system naszych tutaj plików. Tutaj widzimy wszystkie nasze tutaj pliki. I tu mamy pliki muzyczne. Posłuchamy sobie pliki muzyczne, jakie zostały wgrane przez producenta i nie tylko przez producenta.
Piątek, sobota, dwudziesta. Obecność obowiązkowa.
E, I to tyle, jeśli chodzi o dzwonki. E, I tak to tutaj mniej więcej wyglądało. Te klawisze dość ciężko, oporowo działają w tym telefonie. E, I teraz sobie wejdziemy w ustawienia. E, I tutaj mamy ustawienia wyświetlacza, ustawienia naszych dźwięków, e, ustawienia klawiatury telefonu, zegara, wymiana danych, zabezpieczenia, sieć, e, akcesoria e, i wyświetlacz od nowa, Pro Slide, głośność. Aha, tutaj mamy jak otwieramy i zamykamy nasz slajd, to ustawiamy sobie głośność i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko, jeśli chodzi o ten model telefonu. Jeszcze wspomnę, że telefon został wyprodukowany w dwa tysiące trzecim roku, więc jeszcze rok i będzie miał pełnoletność. I teraz zajmiemy się demontażem i montażem tego telefoniku. Ściągamy tę klapkę wraz z naszą baterią tutaj połączoną. I teraz zobaczmy, tutaj mamy do odkręcenia cztery śrubki, tu jest jedna, druga, trzecia, czwarta. Tutaj gwiazdkowym torksem, zobaczcie, taki rozmiar tu jest w tym przypadku. O, tutaj widzimy Torx T sześć H. I odkręcamy sobie wszystkie. I ostatnia śrubeczka. Wyciągamy sobie wszystkie tutaj na bok, odkładamy w odpowiednie miejsce i teraz zobaczmy, tutaj podwadzamy delikatnie. Tu jest taka nakładka. Tutaj zobaczycie. O, i tutaj widzicie, w tym przypadku jest mikrofonik. Oczywiście w bardzo prosty sposób wymienny, wystarczy tutaj podwadzić w odpowiednie miejsce i wyciągamy go. Tutaj następnie widzimy jeszcze tą górę, też bardzo prosto tutaj wyciągnąć. Bardzo lekko się odpina. Tu mamy złącze naszej baterii. Tu jeszcze mamy antenę zasięgową. Wibracje, oczywiście wszystko w bardzo prosty sposób tutaj wymienne, jak widzicie w tym Siemensie. E, I teraz ciekawe, tutaj podwadzamy delikatnie naszą płytę główną. Tutaj praktycznie samoczynnie nam wyskakuje. Obniżamy na sam dół tutaj wysuw. I teraz możemy już tutaj śmiało, zobaczcie, naszą tasiemkę odczepić od płyty głównej.
I tak wygląda nasza ta głowa tutaj w tym przypadku. Zobaczmy, jeśli chodzi o slot karty SIM, o tutaj złącze ładowania. Tutaj w tym przypadku musimy wszystko zgrzewać, lutować. Tak samo podczerwień, tutaj, tutaj jest podczerwień w tym przypadku, w tym miejscu tutaj antena, styki anteny zasięgowej. I tak to mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o tą płytę w tym Siemensie. I tutaj zobaczmy, podwadzamy sobie tutaj nakładkę naszej klawiaturki. I teraz wydaje się tutaj dość trudno wyciągnąć tutaj nasze, naszą tylną tutaj, widzicie, ramkę od naszej przedniej obudowy. Tutaj ja próbowałem w taki sposób, że tutaj podwadzam sobie mniej więcej w tym miejscu, tutaj czymkolwiek i spróbuję sobie tutaj wyciągnąć, o, zobaczcie, i wyciągamy sobie ten cały nasz tył. Tak to tutaj mniej więcej wygląda. To są takie dwie blokady, tutaj po jednej i drugiej stronie. Jak wsuwamy sobie z powrotem naszą tą korpusową środkową ramkę, to po prostu nam się tutaj wsuwa i zakłada na nasze tutaj blokady. I teraz zobaczmy, tutaj mamy do odkręcenia cztery śrubeczki. Tu jest jedna, druga, trzecia i czwarta. Są to śrubki ciut mniejsze jak wcześniejsze, więc sobie poszukamy. I teraz mamy rozmiar, zobaczmy, Torx T pięć, tutaj H, T pięć H. Zakładamy sobie i odkręcamy nasze, wcześniej powiedziałem, cztery tutaj śrubeczki. Po odkręceniu oczywiście tutaj odkładamy na w inne miejsce, dlatego że są trochę inne te śrubeczki. Nie dość, że są tutaj węższe, to jeszcze krótsze. Tu jeszcze jedna została nam. Odkręcamy te wszystkie śrubeczki. Tutaj wysypujemy i odkładamy w odpowiednie miejsce. Śrubki zostały już odkręcone, zobaczmy. To teraz sobie tutaj wysuwamy tą całą wsuwkę tutaj do góry. Możemy sobie podwadzić. Tu są takie dwie, dwa zawiasy. O i zobaczmy. I wyciągamy tutaj przez naszą taśmę.
I teraz już efekt tutaj końcowy. Wyciągamy naszą tutaj płytkę. No i nasz wyświetlacz. Tutaj zobaczmy, jest wyświetlacz mocowany tutaj na płycie przedniej. Tutaj po całej długości widzę, że jest klejony. Tak samo jest tutaj z drugiej strony. I tutaj mamy, zobaczmy, naklejkę, która nam tutaj osłania. Zobaczymy sobie. O, i zobaczcie. Jeśli chodzi o wyświetlacz w tym telefonie, w tym Siemensie, to musimy go po prostu tutaj odlutować. Tutaj lutownicą i tutaj po dwóch stronach odklejamy sobie delikatnie takim płaskim narzędziem, otwierakiem, tutaj z jednej, z drugiej strony. I sprawa będzie po prostu załatwiona z wymienieniem tego podzespołu w tym telefonie. I tak samo jest, zobaczmy tutaj, jeśli chodzi o taśmę główną. No bardzo w tym przypadku dość rzadki telefonik. No i ciężko, myślę, że w ogóle chyba nie ma jakiegoś filmu, nawet na internecie, żeby go sprawdzić, jak to dokładnie wygląda. O, i tutaj zobaczcie, nasza taśma też jest tutaj, widzimy, połączona lutami naszych tutaj ścieżek. No i przyklejamy sobie z powrotem. I teraz sobie z powrotem to montujemy w odwrotnej kolejności. Tu jeszcze zobaczymy sobie, mamy klawiaturkę, nakładkę klawiaturki funkcyjnej i tutaj głośniczek od rozmów. Tu się znajduje w tym miejscu. Musimy oczywiście to podważyć, ponieważ tutaj są blokady na samej górze. Tutaj sobie, o, widzicie, są w tym miejscu. No i tyle, jeśli chodzi tutaj o demontaż całościowy w tym Siemensie klasycznych. Więcej informacji odnośnie tego telefonu, tego modelu znajdziecie sobie pod tym filmem. Cześć!